Halo, halo, witam w kolejnym odcinku z Medal of Honor Allied Assault. Zaczynamy. Kontynuuj. Co my mamy zrobić? Znajdź stację kolejową, znajdź. Później odetnij zasilanie płotu i nadaj transmisję radiową. Okej, widzę, że jest alarm. Więc jeżeli jest alarm, no to lecimy z Thompsonem, nie? Okej. Albo nie. Wiecie co? Wezmę sobie snajpę. Muzyczka taka w napięciu trzyma. O! O kurde. Dobra, wiecie co? Nie będę używał snajpy, bo ja jestem słabym snajperem. Tak szczerze mówiąc. Zapiszemy sobie. No i lecimy. Nie wiem, czy ta muzyczka nie jest minimalnie za głośno, ale ważne, że będziecie słyszeć to, co ja mówię. Chociaż przez długi czas gadam takie głupoty, że to głowa mała. Kurde, granat. Granat. Granat gleba. Macie jakąś apteczkę? Nie macie. A ty masz? Masz. Dobra, dzięki. Okej. Ło, ale się wystraszyłem. Ja pierdolę, ale jumpscare. Ale się wystraszyłem. Nie wiem jak wy. Kurde. Biedny piesek. O, headshot. Okej. No, w tej misji powiem wam, że troszkę tych owczarków niemieckich się pojawia. No nie. Chciałem ze snajpy go zdzielić, ale nie udało mi się.
Niestety. O, patrzcie jak leci. Jep. Pięknie. Odetnij zasilanie płotu. Dobrze, postaramy się. O, wezmę teraz snajperkę. Przeładuję sobie. Springfielda 03 z lunetą. Oj, oj, oj. Ej, co jest? Dlaczego nie mogłem tego rozwalić? Nie wiem. Okej. O ja. O nie. Dobra. Zaczynamy jeszcze raz od tego momentu. Kurde, jak ja mam to przejść? Nie wiem. O. Wybuchło? Chyba ta. Oj. Oj. Ej, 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 ej. Jaką mi namierzył i skąd? Stamtąd? Dobra, snajpa. Oj, przeładuj sobie snajperkę. Poruczniku. Albo szeregowy raczej. Szeregowy Powell. Bo tak się nazywa nasza główna postać. <laughs> Nie. No nie, dobra. Muszę się skupić, nie? Bo tak nie może być. No pójdziemy sobie tędy. O tędy, o. Dobra, snajpa, przeładuj. Zrobię sobie save'a. Dawaj, dawaj. Dobra. I teraz. Ej, ej, ej! Nie wiem skąd on... Ja pierdzielę! Z którego miejsca on do mnie wali? Nie wiem. Może z tej wieży? Nie, z tej wieży nie. Nie wiem. Ej, no nie wiem. Nie wiem. Ja nie mogę. Ale się zaczyna. Ale fajnie zapisałem. Zajebioza. Oj, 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 oj. Dobra, przeżyłem. Dobra, skąd wali? Nie widzę strzałów. Nie widzę nic. Nie wiem. Nie wiem, nie widzę.
Ja pierdzielę, ale się... Dobra, z tej wieży wali, okej. Nie ma światła, ale mnie widzi, tak? No dobra, to fajnie. To niech mnie widzi. Granata tam nie dorzucę raczej. Dobra, dawaj z tego. Z STG. Kurwa, no jak ja mam go? Dobra, mam inny pomysł. Biorę sobie snajpę. I teraz tylko wyjść i go namierzyć. Ja pierdolę, to jest ciężkie. Nie no, masakra. Nie wiem. Inaczej. Dawaj granata. O. Ty, odrzucił mi go. On mi go odrzucił. Jest. No i padłem. No nie, no nie wierzę w to. Hej. Co za misja. Co za misja. Nie wierzę. Nie, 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 nie. A. Dobra, to zrobimy tak. Zniszczymy tamtą wieżę, ale to nie ma światła tam nawet. To skąd to? Nie wiem. Zrobimy inaczej. Jeszcze inaczej. Kurde, no nie, no nie wierzę. Zaczynam się już denerwować. Tak szczerze, szczerze, zaczynam się naprawdę denerwować. Ja pierdolę, jak nie z tej strony, to z tej. Uff. Ile razy tak padnę? Ja pierdolę. No nie! Co, nie żyje? Chyba tak. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
A, dobra. Dobra, jest progres, jest progres, naprawdę. Podoba mi się to. Teraz tylko tamto światło rozwalić. I tego gościa z tamtej wieży ściągnę. Ja zapisałem grę, jak mnie rozpierdzielał chyba. Nie, no nie wierzę. No nie wierzę w to, kurwa mać! Nie wierzę w to! Nie! Nie! Kurwa! Nie wierzę. Nie wierzę w to. Kurwa! Nie no, nie, no nie wierzę. O. Ja... Dobra, zapisujemy grę. Musiałem przejść tutaj do tego momentu, niestety. Bo tamten save mi się zbugował. <laughs> Hehe. No i zrobimy to samo, przynajmniej spróbujemy zrobić to samo. Czyli wrzucamy granata na wieżę. Oj, za wysoko. O ja! Nie mam granatów. Aj, ale ze mnie szeregowy. No niezły ten szeregowy. No ale dobra, tam jest chyba gościu. Ja pierdolę, on żył. Nie no, nie wierzę w to. Po prostu no nie wierzę w to. Dobra, próbujemy to jeszcze raz. Mam nadzieję, że się uda. Weźmy tego granata tam wrzućmy. Wlatuje cały czas. O! No wyleciał. Znowu. Dobra. Nie no, ta misja to już mnie rozpierdala! Ech. Dobra, zrobimy tak. Jep. Jep. Kurwa mać! Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, nie wierzę. Oj, zobaczy mnie czy nie? No i co, nie ucieknę stąd, rozumiem? Ja nie mogę. O, dobra. Dobra, przeładujemy sobie tą snajperkę. Może w końcu coś ruszy do przodu, ale no nie wiem.
Oj, masakracja. Po prostu strasznie źle. Kurwa! No nie wierzę. Nie wierzę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie zauważ mnie, proszę cię. Proszę cię. O, dzięki. Dobra, zapisujemy grę. Mało HP, ale będę się skradał. Oj, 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 oj. Dobra. Dobra, chyba się udało, powiem wam. Pierwszy raz od nie wiem ilu minut udało mi się. No i lecimy dalej, nie? Musimy odciąć zasilanie płotu. Gdzie niby? Chyba tutaj dalej. Tak mi się wydaje, że dalej. Tak czy nie? Nie. Ej. Czyli dobra, czyli tutaj nie. Do domu nie mogę wejść. Nie wiem dlaczego. To musimy iść tędy. Raczej. No nie, kolejna wieża. To praktycznie jak w Gothicu drabina, nie? Okej, weźmiemy snajpę. Może gdzieś go namierzę. Nie widzę gościa. O, jest. Dobra. No nie, kolejna. Nie widzę gościa. Oj, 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 oj. Który to? Nie wiem, która to już była wieża. Chyba raz, dwa, trzy, czwarta. Rozwalona, tak? Dobrze mówię, czy źle mówię? Chyba dobrze. No i tam jest jeszcze wieża. Gościa nie widzę. Nie widzę go. Gdzie on jest? Tutaj. O, dobrze. Bierzemy sobie Thompsona, bo snajperem nie jestem zajebistym.
Okej, zbliżamy się do celu. Dawaj broń. Dajcie mi apteczkę, w sumie potrzebuję. Amunicja też może być. Macie jeszcze jakąś apteczkę? Nie macie, dobra. Nadaj transmisję radiową. Gdzie się znajduje radyjko? Gdzieś tam. Wydaje mi się, że to w tym pomieszczeniu, co nie mogłem wejść, ale... Zobaczę, co jest jeszcze tutaj wokół tego budynku. No nie ma nic, dobra. To podążamy za tym kompasem. Hop. Tędy przejdę? Nie, nie przejdę tędy, dobra. Okej. Niby taka spokojna misja, ale... No, padałem tyle razy, że kurde, szkoda gadać. Co to jest? Telefon? Granat! Granat! Dobra. Kolejny granat. Co on? Przecież on sam siebie zabił, chyba. Albo nie? Kurde. Kurde. Stanę koło apteczki, to może nie padnę. <laughs> O. Siema. Siema i nara. A. A. O. Jest. Cel misji został wykonany. Co teraz? Tu pociąg Schmerzen. Możemy podwieźć pułkownika Sandersa do bazy. Już prawie jesteśmy. O, jest. Udało się w końcu. Ja nie mogę, nie wierzę. Dobra, dziękuję za wspólnie spędzony czas dzisiaj przy tym odcinku.